<clears throat>
<coughs>
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony sznoruwa wraz z Namaxem, czyli z Szymonem.
Siemanko.
I gramy sobie w War Thundera i myśleliśmy, co by można za temat w, w przewodni, powiedzmy, gry wymyślić, o czym będziemy gadać, ale nie mamy zielonego pojęcia, więc po prostu wejdziemy sobie do bitwy i może coś się samo wyczai. Ty jesteś gotowy z tego, co widzę, więc o, od razu złapało, jest super.
Jestem.
No, ogólnie sobie zmieniłem troszkę ustawienia nagrywania i teraz nie mam praktycznie żadnego spadku F P S-ów w War Thunderze, przynajmniej na tych ustawieniach wysokich, ponieważ nie chciało mi się testować tego z jeszcze wyższymi jak na razie i myślę, że przynajmniej te wysokie dadzą w miarę, oddadzą bardziej niż dadzą yy, właśnie wrażenie tego, no oddadzą tą grafikę, jaka tutaj właśnie jest, a jest po prostu ładna. O, i tutaj właśnie mamy na me... Kurde, pirat.
Gdzie ty jesteś?
Patrz, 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 patrz! No prawie wleciał we mnie. No jestem za tobą.
Jaki? Szogun.
Fuck.
A teraz rozumiem, że cel jest rozwalić wszystkie ten statki i takie ten. Czy nie?
Ty, to znaczy tam masz cele określone, widzisz, takie te, takie cośki. Takie, no...
Celowniki.
No, celowniczki, dokładnie.
No widzę.
Tylko musisz tutaj uważać. Ja bym ci się radził tutaj, nie wiem, przykampić jak na razie tutaj sobie polatać tak, wiesz, żeby tam <clears throat> te debile, te debile się skupiły na danych celach i ewentualnie wyciągać tylko tych, którzy już są naprawdę cholernie blisko.
No właśnie wiem. Widzę ich.
Ja na przykład teraz lecę, lecę na jakiegoś D dwieście siedemnaście.
Nie leć na nich. Ej, zobacz ile ich jest.
No nie, bo tutaj gościu frajer podleciał już, nie?
Za mną chyba jeden leci.
Patrz, wyciągnę go. Widzisz asysta? A pod nami jest B F sto dziesięć i F dwa A.
O, ja tego pomogę.
Na F dwa...
Mustafa się nazywa koleś. Dobra.
Mustafa. Simba! Coś ty kurwa zrobił.
Makumba.
Makumbaska? Y... Możemy porozmawiać o aferze, która była chyba dobrych dziesięć lat temu. Na temat, na temat ten, co?
Tak?
Do mnie mówiłeś, czy co?
Makumby.
Nie, na temat mięsa, że brali parówki, takie obślizgłe, takie fe i brali je i ten, i na nowo przerabiali je.
No. Ojeju. No to ja nie wiem. No to jest taki trudny temat, no właśnie.
To jest trudny temat, ci powiem. <laughs> Ba- ba- bardzo trudny temat.
Na temat parówek.
No jakiś, jakiś temat musi być, nie?
Dobra. No to porozmawiaj minutę o parówkach.
Co, co sądzisz o takim pro-, co sądzisz o takim procederze?
Sądzę, że to jest yy, bardzo złe, tak?
No tak, tak.
Niedobre.
A ty jadłeś takie parówki?
Ja nie wiem. <laughs> Jeśli akurat takie mi sprzedali, no to być może.
<laughs> To może. Ale no nie, no nie wiem. dziesięć lat temu to ja jeszcze byłem, no to może chyba tak. Ja też jadłem.
Ty, kiedy ty się właściwie do Włoch przeprowadziłeś?
Ale powiem ci...
Na stałe.
W dwa tysiące szóstym.
Tak?
Ale powiem ci jedną rzecz, że o tym, o tym nawet nie wiedziałem.
O czym, że się przeprowadziłeś?
Nie, że o tych parówkach.
No nie, coś takiego było, po prostu tak mi się skojarzyło, nie wiem czemu.
Aha, no dobra.
Tak parów, tak parówki coś tam, wiesz.
Dobra, asysta.
O, asysta. Jaki jestem?
Tak jest.
Jaki jestem w drużynie? Trzeci, dobrze. Jak na razie jest okejka.
Jeju, nie no. Słuchajcie, gramy kurczę chyba już pięć razy i on zawsze jest przede mną, to nie może być tak.
No bo ja mam po prostu wyższe tiery. Jeszcze, jeszcze się wyrobisz, cycu.
No, zobaczysz, że będę po nocach grał. Się zabić.
Specjalnie po to, żeby mi przyjść taki kurwa półżywy. Widzisz, kurwa, jestem lepszy od ciebie.
Taki zmęczony po nocach grał, nie?
No.
Jestem lepszy.
O, Wellington. Chodź tu, grubasie.
O, lecę za bombowcem. To... Nie, to mój! Zabiłeś mi go!
Asysta! Ja go nie zabiłem.
Kurczę blade.
Ja mam asystę tylko w zabójstwie.
No dobrze.
Zabójstwo poszło jeszcze chyba dla kogoś innego.
Ten będzie mój, ten będzie mój, patrz.
Dobra, zostawiam ci go. Leć sobie za nim.
No nie, <laughs> nie, on jest szybszy, nie dam rady.
Going too fast, Szymon, going too fast. O, asysta.
Dobra, asysta.
Asysta, to co, nam się kile na pół podziela, podzieliły, czy co?
Tak. No ja też asystę dostałem.
Jestem... No i spadłem. O, shit. Leci.
Ej, dawaj tego, tego.
Leci jakiś frajer.
Kurczę, ja się tu czuję jak na tym. Taka koncentracja. Jak na bitwie się czuję, nie? Nawet nie ma...
O to chodzi. War, War Thunder, nie?
War Thunder.
Ten cel jest za daleko. No to dobra, no to ja odpuszczam. O, leci jakiś typek, ale to dobra, to gość mu już siedzi na ogonie.
O, we mnie strzela!
Niszczyciele.
Ojeju!
Co? Ja ci nie pomogę już.
We mnie strzelał.
Bo ja się, bo ja się oddaliłem. Bufighter leci. O, to zniszczę śmiecie.
Tak jest! Asist. Assist trick. Ty, powiem ci, że jestem tylko trzy pozycje za tobą.
To bardzo dobrze!
O. Jestem z siebie dumny.
Ja z ciebie też, Szymon.
Możemy pogadać na przykład o integracji w kraju, do którego się jedzie.
Integracji.
Powiem ci.
Po, powiedz, jak to było z twoją przeprowadzką do Włoch? Czy ciężko było ci się zaak- zaakty...
No, po, no powiem ci, że akurat ja miałem dobrze, bo pojechałem i w podstawówce, nie?
To była dzielnica jaka... No, no, no.
Jakbym na przykład pole- pojechał teraz, to no mówię ci, że ciężko by było, bo na przykład Alan, nie?
Ciężko by ci było się nauczyć włoskiego, tak?
Też nasz drugi kolega, no też poleciał, bo ja go poprosiłem.
No. No to, to, no, no ale no, nie znają, ale... No shit, połamali mi samolot.
Poprosiłem.
No mów.
Poprosiłem go, żeby przyjechał, bo i tak je, jego tutaj mama była, nie?
No.
No to dobrze, no to on na przykład powiedział, powiedzmy, że on się zintegrował z gimbazy. A ja już pod, od podstawówki, ja na przykład yy, uczyłem go, nie, tam powiedzmy przez jakiś tam czas yy, wło- włoskiego, tylko że tak trudno było zrozumieć, bo na przykład jeszcze takie podstawy gramatyki takie tam, to on skapował z, z Polski, nie?
No. Włoskiego. No. Mhm.
No i na przykład uczyć się nowych słów, takie rzeczy, to, to bardzo było trudno. No ale powiedzmy, że teraz już szpila dobrze.
Szpila.
O, o piwo zapyta się w sklepie, więc jest dobrze. <laughs>
To najważniejsze.
Najważniejsze.
Są rzeczy ważne i ważniejsze.
To, to było ważniejsze.
No to wiadomo, nie?
Żeby nie było.
To chyba, no nie no. No nie, no frajer!
Ej, a ty masz tego asalta, ten typ tego samolotu nowy? Że bomby strzelasz na kontrolu? Bo ja bym taki chciał.
Bomby na kontrolu? Nie wiem, nie wiem.
Ej, no słuchaj, w trzech do mnie strzelają, nie?
To znaczy mam K I cztery, K I czterdzieści trzy, który ma podczepiane bomby, możliwość podczepiania bomb i mam dwie bomby chyba podczepione po pięćdziesiąt kilo.
Tak nie może być. Fajnie.
Czy coś takiego. To są, to, to są takie, ja stwierdziłem, że ten, że nie ma co przeciążać samolotu i po prostu sobie ten.
Wreszcie poległem.
Wezmę takie leciutkie, żeby, żeby tylko były, nie?
No, rozumiem.
I niezbyt duże obciążenie, bo to tylko tam sto kilo czy dwieście.
Rozumiem.
Co?
Ja, Maciek, lecę na pełnej pip, pip do ich punktu.
Znakomicie! Kurde.
Tak, trzymać.
Znowu mnie obijają.
A powiedz mi yy, jedną rzecz. Czy ty masz stałych widzów?
Tak.
O to mi chodzi.
Stałych? Tak, niektórzy tak.
Stałych.
Ale na przykład oglądałem daną serię. Na przykład y, tylko i wyłącznie Red Crucible. Pod którym mam zresztą, by the way, najwięcej wyświetleń.
No to, to, to właśnie, to właśnie zauważyłem. Ale na przykład na podstawie innych serii nic nie masz?
Na podstawie innych serii? Nie, wydaje mi się, że nie. No, baza uszkodzona, ładnie.
Mówisz, że tak... Myślę, że content jest bardzo okej u ciebie, bo, nie, bo ja też...
Że co jest?
Że content, tematyka, takie tam.
No to, że nie, no ja się staram nagrywać to, co lubię, nie? Nic na siłę, ale...
No.
W Red Crucible też nie mogę cały czas grać.
I powiem ci, że nawet z technicznej części yy, to jesteś nawet lepszy od niewielkich, wielkich youtuberów niekiedy, nie?
Nie, no to nie wiem, nie wiem, ja się na tym, na tym nie znam tak właściwie.
Jestem samoukiem tak naprawdę. Jeśli chodzi o montaże i tak dalej. Oglądałem parę samouczków i większość odkryłem sam. W sumie najciężej mi było w ogóle zczaić, jak się robi cięcia.
Chyba teraz wygramy.
Nie, to znaczy jak się ucina film.
Aha.
Nie wiedziałem, na którym klawiszu, bo w, w Camtasii chyba to się robiło na prawym i tam opcja przycisk coś, a, a w Samsung, w Samsungu, kurwa, w Sony niestety tego nie ma i jest to tak, że musisz sobie to przyciąć na klawiszu S.
No. Rozumiem.
Ja o tym nie wiedziałem, ale jak to już ogarnąłem, to wszystko samo poszło.
A teraz robisz na Vegasie.
Na Vegasie cały czas robię. Pobrałem sobie jakiegoś tam od Adobe, ale to był After Effects i w sumie tam pobra pobrałem to
Ja kiedyś tam w Camtasii próbowałem coś robić.
Camtasii, Camtasii, od Camtasii zaczyna. Nie, przepraszam, ja zaczynam od tego. Kurwa, jaki samolot.
Jak on mnie zabił? A, od tyłu, to prawda.
Jaki, jaki samolot.
Bombowiec.
Um, ja zaczynałem od y, tego, od Windows Movie Maker. Nie był, nie był to, nie był to dobry program.
Aha, no rozumiem.
I nie jest dalej.
<laughs> Też kojarzę.
Nie, nie polecam.
No, też nie polecam.
Straszną słabą jakość oferuje z tego, z tego co tam pamiętam i ogólnie jest taki, powiedzmy, że nie najlepszy.
Ale jest bardzo user-friendly.
No, powiedzmy.
Znaczy, że bardzo łatwo go zrozumieć.
Bardziej, bardziej Camtasia, bardziej Camtasia już mi wchodzi.
No. Ej, ty, prawie wygraliśmy.
No.
To co tam jeszcze trzeba zrobić?
Ja nie wiem. Może jakiś cel został.
Ja już bomb nie mam.
Cel, cel jeszcze został. Ja bom bombowcem się...
Weź poleć.
Ja już bomb nie mam.
Tu...
Się, ja się mogę na kamikadze.
Ej.
Harakiri sobie mogę zrobić.
A, wiesz co sobie tak myślałem ostatnio?
Hmm?
Nie wiem. A, dobra, powiem. Że chciałem, chciałem yy, sobie organizować wyjazd do Japonii, co nie?
Te?
No i na przykład sobie kupić GoPro.
No, no to wiem, mówiłeś, że ten...
No i sobie zrobić taką e, nie, że relację, że jedziesz tam, nie?
Mini relacje?
I, i nic nie wiesz, co chcesz zrobić.
No.
Takie te.
Aha, coś takiego.
Na przykład jedziesz na miesiąc, masz tylko bilet i, i nie wiesz, co chcesz zwiedzić, nic, nie?
No ale w Jap...
To właśnie tak, tak jak chcę coś zrobić.
japoński coś znasz, czy...
No właśnie nie, właśnie będę się zaczynać uczyć.
Nie wiem, ja... Yy, jedyny wyjazd, jaki chcę sobie tak naprawdę chcę wyjechać poza granicę, to Ukraina, Czarnobyl.
Do Ukrainy.
Yy, Ukraina z, z innych względów w sumie nie, nie tyle co nie obchodzi mnie, co nie jest dla mnie interesująca, bo no po prostu ja jakoś nie przepadam za kulturami innymi, innych krajów, po prostu mnie to nie interesuje, tak szczerze powiedziawszy, nawet historią tak bardzo i no prócz, <coughs> prócz drugiej wojny światowej powiedzmy, kiedyś przynajmniej miałem taką fazę, że tam się dużo na ten temat nie tyle co uczyłem, tylko po prostu tam, nie wiem, czytałem czy cokolwiek, ale szczerze przyznam, że Czarnobyl jest chyba, jeśli można to uznać za pasję, no to jest moją pasją i no, wielo, wielokrotnie oglądałem jakiś film, czytałem y, artykuły, wywiady z likwidatorami i tak dalej, ale to oczywiście ludzie uznają, że to było złe, śmierć i wie co jeszcze.
Ja z tobą. No. No.
Nie patrzą na aspekty tego, że to jest na przykład teraz jeden z największych y, rezerwatów przyrody, takich prawdziwych, z prawdziwego zdarzenia na świecie, bo tam się nic nie odstrzeliwuje przecież i tak dalej, chyba że są to szabrownicy czy cokolwiek.
Śmierć. No.
No tak to... E, tak to no, no po prostu.
Ile trwała ta bitwa?
Co?
Ile trwała ta bitwa?
Nie wiem, mało. Ile myśmy bitw nagrali? Teraz?
Przedtem...
Dwie, nie?
Nie, przedtem trzy.
No ale teraz.
Teraz jedną.
A to idziemy jeszcze jedną. No, na szybko, na krótko.
Dobrze.
Ja myślę, że dobra, Japońców tutaj dostałem, to teraz pora na
Ty, słuchaj, ja polecę Japońcami.
Rusków. Co?
Japońcami spróbuję.
Japońców... Y... Japońcy są dobre na sam początek, to znaczy lepiej by było, gdybyś sobie zagrał sam, bo teraz ci zrzuci... Ty masz tam same dwupłatowce pewnie, nie?
No.
No to ja teraz chciałem sobie ten... Weź sobie, jak możesz jeszcze raz Anglię czy coś.
No, no, no.
Chyba że masz jakąś inną nację, bo ja sobie chcę zrobić te pierwsze wygrane dniowe, nie? Bo tam będzie podwójny exp i pieniądze, hajsiwo.
Dobrze jest. Dobrze jest. Ja.
Co już?
Jedziemy.
Dobra.
Jedziemy.
W każdym razie, no, Japońcami fajnie jest na tych pierwszych tierach faktycznie sobie z innymi in, pierwszymi tierami orać, bo e, po prostu jest poziom wyrównany i Japońcy są całkiem, czy całkiem, one, one są cholernie zwrotne i dzięki temu masz po prostu przewagę nad wrogiem, powiedzmy. Mają nieco słabsze działka, mi się przynajmniej tak wydaje.
Rozumiem. No właśnie niekiedy też tak zauważyłem, jak biłem się na przykład Anglikiem versus Japońcem.
To znaczy Japońce pierwszego tieru mają słabe te działka, nie?
No.
Bo na przykład ja na swoich teraz drugich tierach nie mogę narzekać na działko, bo strzelają, nie wiem, tam mają trz... Nie, nie wiem, potrójny strumień chyba idzie i orają równo.
Aha, no właśnie, a z Anglii to jest właśnie takie chore, że pół godziny musisz za nim latać.
Ale bardzo fajne są te samoloty, tak szybkie.
Nie wiem, ja, mi się ruskie podobają.
A teraz jaki ty masz? Co ty tak szybko zakręciłeś?
To jest y, jak, jak siedem B chyba. Tak? Dobrze mówię?
Japońce?
Nie, jak siedem B ruski.
A, Rus.
Radziecki konkretnie.
Ej, słuchaj, lecą do nas górą. Ja bym zawrócił trochę.
No ja bym też tak cofnął troszkę, żeby oni tutaj lecieli nad naszą artylerię na przykład. Jeśli my mamy tam jakąkolwiek. I potem ewentualnie można ich, tak powiedzmy, fajnie tam albo podobijać, albo cokolwiek porobić.
Tak, mamy. Najlepsze jest dobijanie, ej.
No, to znaczy, ale artyleria też nie jest aż tak skuteczna tak naprawdę. Nie artyleria w...
Dobra, teraz jest dwóch. Uwaga.
Na I E cztery chyba się wychylę. No I E cztery wychylę.
Ja, ja na tej Typhoon.
Dobra, trafienie. O cholera. To było ciężkie. No dobra, jakoś to ogarnąłem.
Słuchaj, zakręcam i ci pomogę.
Strasznie głośne działko jest w tym jaku. Muszę przyznać.
Dobrze, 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 dobrze.
Dobra, zniszczony.
Tak jest. Ładnie.
Spitfire. Myślę, że mogę też go...
Spitfire, dobra. Lecę z tobą.
Znaczy...
Zakręcam. Co to miało być?
Dobra, to jest... To jest jak siedem B, tego nie ogarniesz.
<laughs> Co to miało być?
To jest jak siedem B.
Ty mu strzeliłeś w silnik, czy co?
Myśmy lecieli na czołówę. Z...
Dlatego zabiłeś go tak szybko.
No ogólnie... Nie wiem, czy to ma duże przebicie, jeśli chodzi o silnik, czy co, ale no ruski, ruski jest na łaga, ja przynajmniej lecę, to nie wiem właściwie jaki to...
Gdzie lecimy? Na laga? No ja z tobą.
Aha, no łag. Łag to jest, no to jest taki myśliwiec powiedzmy, można go tam spróbować wychylić. O shit, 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 shit.
Ej, uważaj!
Spadam.
No właśnie. Zabił cię?
Mm, odstrzelił mi ten, yy, lotkę lewą. To znaczy pisze mi, że skrzydło, ale to jest lotka.
Ja, ja go zabiję za ciebie.
Czy to ster. I w, z wodą mi coś zrobił. No i wyskoczyłem. Na szczęście mam jeszcze I L dwa, w sumie same drugie tiery, z czego I L dwa i E dwa lubię o tyle, że ma bardzo, bardzo, bardzo wręcz wyśmienite, mogę śmiało tutaj powiedzieć, działka. To jest po prostu, jakbym z tym Spitfire'em leciał na czołówę, to mogę chyba śmiało stwierdzić, że wystarczyłaby seria, żeby go ściągnąć. No, po prostu jedno ten. Jedno to to.
Ja teraz z jakiem się biję.
Shit, no. Ach, mama mi szkrobie odkurzaczem, słychać to, nie?
<laughs> Nie, nie, nic nie słychać.
Kur... Mamo, recy.
Ja nic nie słyszę akurat.
Ale na nagraniu będzie słychać. No, ja pierdzie. No nie, no.
Tak.
No, widziałeś?
Ej, no słuchaj, kto mnie bije?
Seria. Seria, dosłownie. Widziałeś? Seria. Dosłownie jedna.
Tego jaka zabiłeś? Nie.
No. Co, nie wiem, co to było.
Nie, jak jest?
Nie wiem, co to było, zestrzeliłem w każdym razie.
<laughs>
Tam jakiś już spada. Yy, Spitfire, o proszę.
Tak jest.
Spitfire. Chodź tu na czołówę. Chodź się ze mną powałęsaj.
Lecę do ciebie, może ci pomogę.
No shit. Lekko go pukłem tylko. Yy, I dwa jest dobry pod względem karabinów, ale jeśli chodzi o zwrotność, jest okropny. Tyle mogę powiedzieć na pewno.
Trafiłem go, powiem ci tylko tyle.
Shit.
O Jezu! Koleś mnie trafił i zleciałem na dół.
I oni cały czas ten. Z, z trzema gościami bym się zderzył na czołówę, tak by the way, nie?
No. Lecę. Jesteś? Uwaga. Zabili cię? Nie jesteś. Widzę się.
Ach, i po płatach dostałem chyba. Tego jeszcze nie trafiłem.
Ja tu im pomogę.
Ja pierdzielę. I czuję się beznadziejnie. I I dwójkę nie wiem, czy można jakoś wypro...
<laughs>
wyprofesjonalić na, powiedzmy, zwrotność. Ale...
Uważaj, czterech tam ich masz.
Ja wiem, ale ja tracę, si tracę moc silnika chyba.
Ja ci pomogę.
Nie, nie trzeba.
Lecę.
No i pizdiet, job twój młat.
O, jak czterech.
Ni chuja sobie. Tyle w temacie. No nic, no nic, nie udało mi się to, powiedzmy. Znaczy powiedzmy, przyznajmy sobie szczerze. Nie wyszło to. Kto mi tutaj na, na Steamie coś pisał?
Przez jednym zderzył.
Nieważne, nie chce mi się Steam odpalić. Trudno.
O, dobrze.
No przestańcie mi pisać, bo was tam rozniosę potem. No i mama jeszcze mi tutaj... Wszystko przeciwko mnie, wszystko przeciwko mnie. No Szymon, ty tam ten, uważaj, bo tutaj się trochę ich nagromadziło, tak szczerze powiedziawszy.
Dobrze jest.
Skoro tak twierdzi, to musi być. <gasps> Fuck! Ja pierdolę. No nie! Ja pierdolę.
Idziemy na dół.
Kurwa. No coś mnie zaraz strzeli. Cały czas jakiś debil mi pisze.
Ja... Czemu nie mogę strzelać? O, teraz.
Napisałem sorry, to Rosja. No bo napisałem w odniesieniu do jakiegoś gościa, który widziałem, że napisał coś na czacie. Jak mi jeszcze raz ten kretyn napisze, to ja...
Enemy kill assist.
Jak potem y, zobaczę, kto to był, to chyba go zablokuję.
A fajnie.
Kurwa.
Jak się z tego samolotu wyrzuca?
No nie, no... Proszę cię, chłopie, z nimi się nie da grać. Nie wiem, jakie one mają przebicie czy cokolwiek, ale gościu mi trafił.
Jest spokojnie.
Może będę przed tobą. A, jednak nie.
No i pięknie, pięknie, no super. Olejem na oczy jeszcze zostałem, samolot się pali i zaraz prawdopodobnie się rozbije, o ile mnie nie zestrzelą jeszcze dupki. O, przeciek paliwa, już wszystko jest. No, jeszcze nie trafiłem nawet. Samolot spłonął, kurwa. To było słabe, to było słabe, bardzo słabe. Spróbuję jeszcze ostatnim, piątym samolotem.
I ewentualnie pooglądasz mnie.
No, ewentualnie pooglądam ciebie, a powtórki tutaj są bardzo ładne.
A jak będę bombowcem, to ty będziesz mógł do mnie wsiąść?
Nie. Tutaj tak to nie działa.
Kurczę. Fajne by to było.
W sumie.
Powiem ci.
Znaczy, nie no, siedziałbym, siedziałbym tylko na działku z tyłu, więc...
Urozmaicenie. Aha! A tego nawet nie widziałem, nie pokazywało mi tego.
Chociaż nie wiem, możliwe, że jest taka opcja, chociaż... Kądziu, czekaj, pomszczę cię, spróbuję, to znaczy.
To jakiś bombowiec, nie wiem, taki ma. Taką ma dziwną lotkę z tyłu.
Nie, to był duży. To nie jest bombowiec, tylko ten.
Co to było?
Wymień...
Asalt normalny?
Nie wiem. Szczerze mówiąc. Shit. Dobra, zabiłem go, mściciel.
Dobrze.
Hmm. Dobrze, niedobrze.
Win streak pięć.
Dobrze, niedobrze, bo właściwie nie wiem, gdzie jest wróg, a...
Stałeś.
Tu jest. Shit. Nie mogę się też zderzać z moimi. Bo tutaj bana potem da dadzą albo cholera wie co.
To daje bana za. Można bana dostać?
No tak, no za griefing, nie? Tak jak w C S ie. Tak mi się wydaje przynajmniej, że można, nie? To jest...
No nie wiem, no to ja bym powinien zbanować już kolesia.
Jakim cudem B dwadzieścia pięć jest szybkie, szybszy ode mnie? Ja pierdzielę. Czuję się taki wolny, a zapierdzielam czterysta na godzinę. Jeszcze pewnie zaraz będę miał plecy. Szczaję się na powiedzmy wysokości drzew. Tak jest y, trudniej zestrzelić.
Dobra, ja lecę na ich bazy. Powiem ci.
Dobra, B dwadzieścia pięć.
Będę próbował to wygrać.
Mm.
Ale trudno będzie.
Kurczę, tutaj ten koniu jakiś leci. O, shit, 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 shit. On się oddala. Na Spitfire'ze siedzą. Na Spitfire'ze siedzą i nie wiem jak to... No właśnie, Spitfire już padł.
Muszę powiem ci, że nic nie widzę. Ten chmura.
Ja ci powiem, że... Dobrze, zniszczony. A fuck. Dobrze. A shit. Siedzą mi na ogonie. A mój samolot, nie wiem, czy on over...
A mnie zabił przed tym, jak bombę wyrzuci, nie? Lecę samolotem i ich bazę. Zadam im obrażenie.
No fuck, jeszcze karabin się właśnie zaciął. Nie patrzyłem na ten.
Mam ostatni samolot.
Próbuję się kręcić jak gówno w przerębli, bo to zawsze coś...
Gdzie ty jesteś?
coś...
O, lecę tam.
Aż!
Ej, mało ich jest, powiem ci.
Salto. No cóż. Tak wyszło półśrednio dobrze. Poglądamy teraz na Maxa. Jak sobie tam radzi, myślę, że to będzie koniec odcinka. Mam nadzieję, że tutaj jeszcze to damy radę wygrać mimo wszystko.
Też tak sądzę.
Czy świe- świetnie te podglądy wyglądają. Wszystko przez grafikę, no bo jest naprawdę yy, ładna. Mimo że tereny są naprawdę obszerne, powiedzmy. Oczywiście nie ma tutaj za dużych detali, jeśli chodzi właśnie o takie wioski czy cokolwiek. O, w domciu. No i świetnie. Zbadałeś wszystkie modyfikacje na tym poziomie.
Ja też.
Bardzo miło.
Dostałem.
I byłem pier pierwszy w teamie byłem.
Jedenasty.
Wow.
Jak to pierwszy? No nie.
Nie wiem.
Nie mogę tego zaakceptować.
<laughs> Ja też nie.
<laughs> Nie.
Nie, nie czaję, o co chodzi.
Dlaczego?
Jakbym, jakbym miał premium, to bym zamiast piętnaście to pięćdziesiąt cztery tysiące wygrał. Znaczy wygrał, ugrał. To dobra, ja sobie tutaj jeszcze tylko jaka, jaka jeden B kupię.
Ja działka ulepszam, co nie? Jest dobrze.
Czy to jest trzeci tier, czy który? Nie mam pojęcia nawet. Tam, weź tutaj załogę tam. Yy, który to jest tier samolotu? Nie, drugi dalej. Jak dziewiątka. Do którego? Mhm, nieważne. Dobra, myślę, że teraz jeszcze sobie na szybko ustalę, jaki chcę kolejny samolot sobie odblokowywać. Myślę, że dobry będzie jak dziewiątka. Aczkolwiek tutaj gdzieś, gdzie jest droga od I dwa? Tutaj ona jest, to jest ta droga i mogę sobie ewentualnie tego trzeciego tiera odblokowywać. Tego chyba mam, ale nie jestem pewien. Mogę ewentualnie tego odblokowywać i potem będziemy mieli jakieś takie myśliwce, ale one mi się z wyglądu nie podobają. A tutaj w jaku będziemy mieli ewentualnie odrzutowce. Kiedy dobra, biorę jaka.
O, teraz widzę F P S-y.
Jaka dziewiątkę.
Jaka dziewiątka była? Blue. Tutaj sobie możemy coś odblokować. Co to będzie, co to będzie? Hmm. Sprężarka czy wtrysk paliwa? Zwiększa efektywność. Zwiększa maksymalną moc silnika i tutaj sobie ustalę jako kolejne i tutaj sobie to naprawimy, czy tam kupimy. Tutaj sobie kupimy też te bomby całe. A nie, to są niekierowane rakiety. Dobrze. Czyli można chyba rakiety też kierowane kupować. Z tego kontekstu możemy tutaj wywnioskować teoretycznie. Naprawa skrzydeł, naprawa skrzydeł. To, to i tutaj sobie to jeszcze kupimy. I myślę, że kupimy sobie jeszcze te działka, bo mi się one też odblokowały. Jeszcze w kolejnym samolocie muszę sobie coś odblokować, to znaczy muszę sobie gdzieś przypisać te y, punkty doświadczenia zdobyte i myślę, że...
Fajne jest też... Fajne jest też to, że z każdego samolotu masz informację, na przykład w jakich tak się bił.
Co? Tak, bo to jest taka, no powiedzmy, gra historyczna. Więc cóż, myślę, że to koniec kolejnego odcinka z War Thundera. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to kliknijcie tam kciuka w górę. Będzie to powiadomienie dla mnie i znak, że...
No właśnie.
że...
Seria się podoba.
No, że mam... Nagrywam. Co? No dobra. Co? No nie będę za każdym razem wywieszał. No, w każdym razie, jeśli się wam spodobało, to możecie tam kliknąć łapkę w górę, ewentualnie możecie...
User joined your channel.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Kto tutaj wszedł? Kto tu wszedł? No nieważne. W każdym razie możecie też skomentować, ewentualnie zasubskrybować mój kanał, tak więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć!